Jak przed wiekami, tak i dziś kopalnia soli w Wieliczce jest celem podróży królów, książąt, przywódców państw. Co roku odwiedza ją co najmniej kilkadziesiąt znanych osób. Na wszystkich wizyta w solnych komorach wywiera niezmiennie takie samo, niezatarte wrażenie.
Kiedy po raz pierwszy zaczęli przyjeżdżać do kopalni znamienici goście?
Przyjeżdżał król Kazimierz Wielki i następcy jego. Nie jest to udokumentowane na piśmie. Natomiast pierwsza informacja źródłowa, którą podaje kronikarz Jan Długosz, mówi, że w roku 1424 z okazji kolejnego ślubu król Władysław Jagiełło przyjmował gości w Zamku Żupnym i później pokazał im piękno kopalni wielickiej. Pod koniec XV wieku już pojawiają się tutaj humaniści z zachodu Europy. W tym czasie też kopalnię zwiedził Mikołaj Kopernik. Natomiast pierwsza relacja pisana pochodzi z roku 1522, której autorem jest Joachim Wadian, Wadianus, Szwajcar, doktor medycyny, który 3 lata wcześniej zwiedzał podziemia wielickie, później opisał w swoim traktacie w języku łacińskim i jak gdyby wprowadził kopalnię do literatury europejskiej.
Od kiedy kopalnia stała się atrakcją turystyczną?
Ja myślę, że już od tego pierwszego traktatu, który napisał Joachim Wadianus, stała się znanym obiektem w Europie. Z tym, że ta turystyka, w cudzysłowie mówiąc, miała charakter elitarny. Dopiero po pierwszym rozbiorze Polski w 1774 roku Austriacy wprowadzili księgi zwiedzających, z których możemy się dokładnie dowiedzieć o tym, kto którego dnia zwiedzał kopalnię. I tam się już pojawia podpis cesarza Józefa II. No w pierwszym okresie urzędnik salinarny wpisywał nazwiska zwiedzających, a później podpisywali się własnoręcznie. Także mamy tutaj autograf Chopina, Matejki i wielu, wielu innych znanych osób.
Księgi pamiątkowe, źródło cennych historycznych informacji, prowadzone są w kopalni do dziś. Znamienici goście wpisują w nich swe wrażenia, w nawet najbardziej egzotycznych językach.
Jak wyglądało przedtem zwiedzanie kopalni? Czy była to łatwa wyprawa?
Nie była to łatwa wyprawa, ponieważ do kopalni można było zejść pieszo albo zjechać tak jak górnicy, u liny. Nawet w pamiętnikach Stanisława Staszica, które miałem w rękach, czytałem, Wspomina właśnie autor pamiętników, że kiedy przybył do Wieliczki w 1790 roku, dokładnie 23 kwietnia, zjechał u liny do kopalni, czyli to wymagało dużej odwagi. Natomiast mniej odważni turyści schodzili pieszo szybem Franciszka, a obecnie szyb Paderewskiego. Zwiedzanie polegało na tym, że podprowadzano gości w miejsca pracy górników, jakby podglądano górników przy pracy. Dopiero Austriacy na początku XIX wieku wytyczyli pierwszą profesjonalną trasę turystyczną, czyli wydzielili część nieczynnej kopalni i przystosowali ją już stricte dla celów turystycznych. Zawsze przed takimi gośćmi szli tak zwani świeczni, którzy nieśli kaganki, oświetlali miejsce zwiedzania, a dodatkowo organizowano też pokazy ogni sztucznych i wiele, wiele innych atrakcji.
Przewodnikiem, który najczęściej pokazuje piękno wielickich podziemi ludziom z pierwszych stron gazet, jest Marek Strojny. Właściwie trudno mu wyliczyć, ilu znakomitych gości oprowadził po kopalni w czasie 16 lat pracy przewodnickiej.
Jeśli chodzi o takie wspomnienia, które najbardziej utkwiły w pamięci, to na pewno są to wspomnienia dotyczące dworu tajlandzkiego, gdzie etykieta dworska mówi, że do każdego członka rodziny królewskiej damy dworu, czy też osoby towarzyszące powinny się zbliżyć na kolanach lub leżąc. Jeśli chodzi o monarchię Malezji, to z kolei tam ze względu na wiek króla, który zwiedzał naszą kopalnię, król nie mógł przejść zbyt dużo schodów i zbyt dużo metrów, więc był specjalny oficer świty królewskiej, który niósł ze sobą stołek i stawiał go co określoną ilość metrów, żeby król mógł odpocząć. Wszyscy ci turyści ze znaczkiem VIP są dokładnie tacy sami jak zwykli turyści. Zadają te same pytania, przeżywają te same wrażenia, tak samo są zachwyceni. Oni nigdy nie chcą być traktowani jakoś specjalnie. Oni chcą tej normalności. Niedawno naszą kopalnię odwiedził Danny DeVito. Był zachwycony naszą kopalnią, a co najciekawsze, w czasie całej drogi tutaj w kopalni on sobie kręcił swój własny film, ponieważ ma takie hobby, lubi czasami stać z drugiej strony kamery i bardzo też go to cieszyło, że może taki podziemny świat tutaj nakręcić.
Siedzimy w pięknej salonce. Czy pamięta ona czasy cesarza Franciszka Józefa?
Raczej nie, ponieważ tego typu urządzenia transportowe w kopalni zaczęto montować dopiero w roku 1861, a cesarz kopalnię zwiedzał 10 lat wcześniej. Ale niewykluczone, że jego syn, arcyksiążę Rudolf, z małżonką Stefanią, który zwiedzał kopalnię w latach 80., Niewykluczone, że korzystał właśnie z tej kolejki.
Proszę nam opowiedzieć, jak wyglądała wizyta cesarza Franciszka Józefa.
Więc była to bardzo uroczysta oprawa przygotowana na przyjazd najważniejszej osoby w państwie. 13 października 1851 roku przybył cesarz do Wieliczki. Wtedy był bardzo młody, miał 21 lat zaledwie. Zachowała się instrukcja w naszych zbiorach archiwalnych, która dokładnie opisuje pełen stan gotowości oraz wszystkie czynności, jakie miały być wykonane w czasie pobytu Najjaśniejszego Pana. Schodząc do komory Michałowice, cesarza przywitała orkiestra górnicza, a następnie w komorze Drozdowice i w sąsiednich komorach kontynuowano pokazy właśnie urobku, urabiania soli, transportowania urobku solnego. W jednej z komór przygotowano dla cesarza tablicę pamiątkową, którą on odsłonił i od tego momentu ta komora otrzymała imię cesarza Franciszka Józefa I. Zresztą tutaj wielu przedstawicieli rodziny Habsburgów po cesarzu przyjeżdżało do Wieliczki i te autografy, wszystkie wpisy zachowały się w księgach pamiątkowych.
Od kiedy datuje się masowa turystyka?
Według informacji źródłowych można obliczyć, że około 60 tysięcy osób przyjeżdżało do Wieliczki rocznie w latach 30., czyli na krótko przed wybuchem II wojny światowej. Natomiast 10 lat po wojnie, czyli w roku 1955, kopalnię zwiedziło już 3 razy więcej, czyli 180 tysięcy turystów. Obecnie ta liczba już przekracza milion, 1 100 000 nawet.